Witajcie kochani w nowym roku. Mam nadzieję, że jesteście pełni entuzjazmu i już tego zapału na nowy sezon. Tak jak ja. Ja się bardzo cieszę, mam dużo planów i powiem Wam szczerze, że tak dopiero od 2, 3 dni naprawdę ruszyła we mnie taka radość, taka chęć po prostu już działania, ale spokojnie, ja wiem, to jest styczeń, więc teraz właśnie mam tutaj listę wszystkiego, co chcę zrobić i się z Wami podzielić. Może też po prostu uznacie, że warto poświęcić trochę czasu na te rzeczy, które teraz jeszcze możemy sobie teoretycznie ogarnąć, bo do praktyki przejdę, ale pod koniec stycznia. No, jak będzie bardzo, bardzo kusić, to w połowie może, bo akurat będą ferie i tutaj troszeczkę inaczej się zorganizuje czas. No ale to zobaczymy, co tam w pogodach będą mówić, bo to od pogody wiele zależy. Ale na ten filmik, co będę wysiewać i co planuję kiedy wysiewać, już tak bardzo, bardzo niedługo. I zależy od warunków, od tego, co my mamy, tak? Bo jeżeli ktoś nie ma dobrych warunków do wysiewów, czy jakiegoś inspektu, czy szklarni, no to myślę, że jeszcze ten styczeń sobie całkowicie odpuścić do czegokolwiek. Ale mówię, na ten temat to jeszcze zaproszę na filmik, a dzisiaj chcę po prostu Wam powiedzieć, co teraz chcę zrobić. Ale zacznę od tego, od mojej wielkiej radości, bo przyszła pierwsza partia nasion i udało mi się znaleźć, moją ulubioną firmę. Otóż to, chyba Francji, nie wiem jak się czyta, to jest mało ważne. Groszek, świetny. I teraz mamy cebulę. Oczywiście cebuli sobie jeszcze domówię, bo ta jedna nie zaspokaja <laughs> moich potrzeb. Tu jakieś marcheweczki. Od razu powiem, że może ta nie należy do zbyt pysznych, bo to jest taka trochę paszowa, ale ja ją miałam i smakuje jak marchewka, ale mówię, może nie jakaś wyjątkowa, <clears throat> ale że są dzieci w domu i lubią kolorowe zupki, to tutaj specjalnie do zupek kolorowych, ale to nie wszystko. Ogóreczki, no i tutaj papryki już na styczeń szykujemy. No i mam dużo sałat. Jakieś roszponki, sałaty kolorowe rzymskie, stawiam na rzymskie. Tu jest w ogóle jakaś rzymska masłowa.
Takie jeszcze nie miałam, więc jestem bardzo ciekawa. Taki szpinak, który szybko rośnie na, to właściwie tylko tak na surowo do jakiejś suróweczki, sałateczki. No i tu mam nowość, taką oto fajną sałatę. Zobaczymy, co to z tego wyrośnie. Też tego nie miałam. Mam jeszcze plany inne i <laughs> już są w zamówieniu. Czekam na kolejne paczki. Bardzo Was zapraszam do filmiku na temat właśnie nasion. Tam mam napisane, na co zwracać uwagę i troszeczkę czasu poświęcić na wybór nasion, jakich i dlaczego. To odsyłam do innego filmiku. I teraz, no to jest jedna z tutaj z rzeczy, którą chcę zrobić, właśnie zamówić nasiona, na co zwrócić uwagę i tam wszystko takie rzeczy z nasionami. Kolejna rzecz, zaplanować cały warzywnik. I powiem Wam, że to nie jest takie łatwe i nie jest takie proste. Ja mam, jak dobrze pamiętam, bo trochę przerabiałam na jesień, ale chyba 16 grządek. Chcę jeszcze wykorzystać jedno miejsce. I ja lubię wykorzystać, wiecie, tak, że w jednej grządce na przykład wyciągnąć dwa warzywa w ciągu sezonu. I tu jako przykład mam też napisany bób. Ja bób sadzę z rozsady, też wszystko pokażę i powiem. I po tym bobie na przykład kalarepki. Nie udaje się zawsze ten płodozmian, no ale to ja zawsze dodaję kompostu, nowej ziemi i staram się to tak robić, że no fajnie, fajnie by to wyszło, nawet jeżeli rok po roku jest to samo warzywo. I tutaj kolejna rzecz, na którą chcę jeszcze poświęcić trochę czas, mianowicie muszę się doszkolić w krzewach owocowych, drzewach owocowych, ponieważ ja tego nie uprawiałam, nie robiłam. No oczywiście jakąś tam orientację mam, ale bardzo bym chciała się zapoznać z informacjami, czy da się tam ekologicznie, no najlepiej, ale ja nie wykluczam, jeżeli będzie trzeba zrobić jakiś oprysk, żeby nie były robaczywe owoce. Chodzi mi przede wszystkim o czereśnie i o śliwki. Zakupiłam sobie taką oto książeczkę od wiosny do wiosny, tam troszeczkę ją przejrzałam, jeszcze jej całej nie przeczytałam. Dużo rzeczy już wiem, ale tu liczę właśnie na drzewka owocowe bardziej, co tam w tym temacie, jak przycinać i kiedy, bo jest taka sytuacja, że mam młode drzewka posadzone na jesień i też jak je formować, jak je przycinać, kiedy co im robić, a czego nie robić. Mam bardzo stare porzeczki z czerwonymi, nie mogę sobie poradzić już dwa sezony. Ciągle gdzieś tam chorują. Dostałam informację od mądrzejszych ode mnie ogrodników, że może jednak Cała sprawa tkwi w chorobie jakiegoś korzenia, grzyba w korzeniu. I nie wiem, czy nie czeka mnie wymiana w ogóle krzaków. Jeszcze jedną fajną książeczkę, myślę, że bardzo znana ogrodnikom. Polecam, czarno na białym wszystko. Powiem Wam, że ja nie stosuję się tak o tutaj do wszystkiego, bo bardzo dużo czasu kilka lat temu poświęciłam, jak miałam malutkie dzieci. Całą zimę siedziałam i w internecie przeglądałam wszelkie filmiki różnych osób. Każdy ma jakąś inną wizję na prowadzenie ogrodu i ja sobie wybrałam te rzeczy, które mi odpowiadają. Ja działkę mam 6 lat, ale już wcześniej miałam do czynienia z ogrodem, własną działkę mam 6 lat i bardzo dużo już własnych mam wniosków. Widzę, co się sprawdza, co nie sprawdza, dostosowanie do pogody, jak sobie glebę poprawić, co kiedy wysiewać. Niekoniecznie wszystko, jak jest, wiecie, tak <laughs> może nie napiętnowane, ale tak ogłoszone, że tak trzeba to robić i tak. A ja nie zawsze tak robię, a i tak wychodzi i to super. Co też można zobaczyć na filmikach, że zbiory mam fajne, więc tu chyba jest ok. No dobra, to trzeba się doszkalać. Chyba dobrze powiedziałam. Doszkolić się trzeba w tych kwestiach, które jeszcze nas interesują, a jednak ta wiedza nie jest wystarczająca. Ktoś potrzebuje jakiś jeden temat, ktoś inny, więc tu też warto posiedzieć, czy książki, chociaż ciężko znaleźć jakieś fajne książki, albo no w internecie poczytać i poświęcić ten czas. Jeszcze, który mamy taki, no jeszcze leniwy ten styczeń, tak? No i najfajniejsza z rzeczy na koniec, szukać nowych odmian pomidorów. Ja mam pomidorów ponad 80 odmian już przesianych, wysadzonych, ale co roku kilka, kilkanaście, no. <laughs> Ciągle szukam czegoś nowego, wiem, co się sprawdziło, co nie. Miałam, no powiem Wam, miałam fajnie nagrane filmiki, chciałam przedstawiać właśnie teraz odmiany pomidorów. Miałam ponagrywane, jak rosną, jak wyglądają, ile ważą, jak smakują i tak dalej. I wiecie co, wszystko wykasowałam. Czyściłam telefon dla pamięci i poniosło mnie, nie, kosz żaden już tam nie wchodzi w grę, żeby to odzyskać. Wykasowałam wszystko, co jest w koszu. Normalnie masakra. Ale dobra, trzeba iść dalej. <laughs> I od nowa. Wierzę, że uda się w przyszłym sezonie już to zrobić i te odmiany, bo to zawsze jest fajnie posłuchać doświadczeń różnych ogrodników. Powiem Wam, no niezawodna odmiana pomidora Red Pear. Świetnie, po prostu świetnie plonuje, jest pyszna.
zawsze się udawała. Dla mnie niezawodna, ale w tamtym roku, znaczy no właśnie, no tak, w tamtym <laughs> roku, w ostatnim sezonie, no nie spełniła moich oczekiwań. Były małe owoce, dosyć mało i taka licha była ta odmiana. A później usłyszałam od innego ogrodnika na YouTubie, że u niego było to samo. Że właśnie tylko i wyłącznie w tym roku akurat ten Red Pear się nie udał. Więc nie wiem, co wisiało w powietrzu, ale też nie zawsze ta sama odmiana nam się sprawdzi. Zresztą ja bardzo lubię próbować nowości i w pomidorach, i w ogórkach, i w sałatach, cukiniach, dyniach. O, w dyniach to tak samo praktycznie jak w pomidorach. No i ostatni temat to przygotować się właśnie do tych pierwszych wysiewów w styczniu, ale tylko dla tych, którzy będą mogli zapewnić odpowiednie warunki, to znaczy mieć jakiś tunel foliowy czy szklarnię, żeby po wykiełkowaniu, podrośnięciu tam wynieść, ponieważ w domu będzie za ciepło i za mało światła. Chyba że doświetlamy, ale mówię, to jest szeroki temat i będę też to nagrywać. Więc tak chciałam Was przywitać wszystkich w nowym roku, życzyć świetnego sezonu i bierzemy się do roboty. Ja też zaraz siadam, póki dzieci w szkole, i robię notatki na temat tych drzewek, co ja teraz będę musiała robić, co przecinać, bo zbliża się właśnie termin, zwłaszcza dla jabłoni, żeby to poprzecinać i o to zadbać. Jeszcze szybciutko napomknę, dlaczego mi te drzewa tak leżą na sercu, bo kupiłam w tym roku drugą działkę, akurat koło <laughs> mojej, także jedną wielką mam. I na tamtej działce nowej była stara, ogromna czereśnia i śliwa. No niestety czereśnia jest w dość złym stanie, chodzi mi o pień drzewa, o gałęzie. No jest chora, już stara, spróchniała w środku, ale jeszcze owocuje. Zastępstwo trzeba już sadzić, widać, że to jest takie ostatnie tchnienie. Nie mam pojęcia, ile ona ma lat, ale z tego, co gdzieś tam słyszałam, to nawet może mieć 40. No i tak samo śliwa. Nie dość, że ona miała chyba 6 pni, <laughs> które wyrastały koło siebie. Była zasłonięta przez wielką leszczynę. Musiałam wyciąć tą leszczynę, poprzycinać tą śliwę dość rygorystycznie. Zostawiłam tylko jakby dwa te pnie główne.
No i chciałabym liczyć na te owoce. No w tym sezonie ostatnim wszystko pomarzło, przyszły przymrozki i choć były obsypane kwiatami, to wszystkie czereśnie, śliwki, jabłonki poszły. Więc w tym roku chciałabym, że jak <laughs> już się pojawią te owoce i nie zmarzną, to bym chciała, żeby nie były robaczywe, żeby w końcu pocieszyć się ich smakiem. To tyle. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Myślę, że niedługo będziemy właśnie mówić o tym, co najbardziej nas ciekawi, o pierwszych wysiewach. Pozdrawiam, pa pa!